Cześć, mam na imię Jarek. Kuchnia z interioru Chin. Mieszkam w Chinach od jedenastu lat. Delegacja kiełki soi oraz makaron z czerwonego ziemniaka. Dużo imbiru, dużo ostrych papryk. Tutaj się je ostro i słono. Przyznam, że nie jestem fanem, albo inaczej, nie lubię słonego, nie lubię słonych potraw, wszak to była ciekawa odmiana od mojej bezsolnej diety. Bardzo interesujące, bardzo lekkie. Stół jest kręcący się, więc będą uciekały nam te talerze cały czas. Dużo ciekawych rzeczy, których tutaj pierwszy raz spróbowałem. Głównie kuchnia oparta na ostrych przyprawach, mocnych, ciężkich sosach. No i oczywiście chleb. Dużo chleba, mało ryżu. Gulasz z pingwina, zaraz, nie z pingwina, jak to się mówi po polsku, gołębia. Gołębie, to jest w ogóle gołębia restauracja. Rosoły na gołębiach, gulasze na gołębiach, również słono i, i, i gęste, zawiesiste, ostre sosy. Gołąbki miło rozgotowane, muszę przyznać. Fajnie smakowały z tym chlebem. Muszę przyznać, że dosyć taka ciekawa fuzja tych smaków. Tutaj doszła nam również dynia. Dynia na słodziutko z różnego rodzaju groszkami. Ładnie to pięknie wygląda. Ja jestem amatorem i wielkim miłośnikiem dyni, stąd też wszystko pochłonąłem, bo to jest, w Chinach potrafią to robić naprawdę fantastycznie. W Stanach to robią głównie z cukrem albo na słono, a tutaj dynia praktycznie we wszelkich kolorach i we wszelkich smakach. Muszę przyznać, że ta dynia naprawdę mi smakowała. No ja sam wszystko zjadłem, także lekko upieczona, później przyduszona i ten groch w różnych kolorach ugarniszowany ślicznie, cudownie się komponował. Groch taki lekko suchawy, bez smaku, natomiast dynia bardzo soczysta, bardzo słodka. Wlewają do niej czerwonego wina, żeby ona się w piecu nie wysuszyła, stąd też tak ładnie to i soczyście wygląda. To czerwone wino ryżowe ma dużo cukru w sobie, stąd też. A tutaj taka ciekawostka, ubity na miazgę białka z jajek ugotowanych plus e, e, eggplant, e, czyli jakkolwiek to się po polsku nazywa, zawsze mi brakuje tych słów, żeby to nazwać, bakłażan. E, fioletowy bakłażan. Tak to smakowało troszeczkę jak e, żydowski kawior, no bo prawdopodobnie podobna, identyczne smaki, czyli ubite jajka z białka i bakłażan. Rzeczywiście to smakowało lekko jak kawior. No też Pochłonąłem całą miskę. Naprawdę niesłone, akurat to w tym wypadku nie było słone i nie ostre, także fajnie się to jadło. I wracała ta miska do mnie parę razy, aż ją wymózgałem do czysta. Szkoda, że była taka mała, bo bym głowę do niej włożył, takie to było pyszne. W ogóle byłem głodny wtedy, bo cały dzień nie było czasu zjeść między pociągiem, samochodami, spotkaniami. Jak widać, chętnych do tego mojego dania było dużo. I muszę Wam powiedzieć, że dosyć interesujący smak, bardzo lekki, niesycący. O dziwo myślałem, że te jajka, białka ugotowane na twardo. Dodam, że to były, nie były białka zwykłe, tylko to były te białka z tysiąca lat, tysiącletnie, także jeszcze troszeczkę inne w takiej formie żelatyny. I tutaj znowu rzepa. Rzepa w bardzo ostrym sosie, ugotowana na bulionie z, nie z pingwinów, tylko z, mi się cały czas rymuje to z, amerykań, z angielskim pigeon, z gołębi. Bardzo ostre, ale tego sosu tak za bardzo nie, nie wchłaniałem dużo, natomiast rzepo, kalarepa, rzepa była fantastycznie lekka. I dużo tych warzyw powodowało, że można było się jeść i jeść i jeść i nasycać. Jak widzicie, gęste sosy. Tutaj akurat w interiorze bardzo gęste sosy królują. Bardzo interesujące, że to wszystko było na bulionach doprawiane właśnie bulionami z gołębi. To była w ogóle restauracja, jedna z najciekawszych restauracji tutaj na miejscu, gdyż w ogóle w tych okolicach jakoś gołębie są popularne. W kulturze chińskiej w ogóle gołębie są takie sycące, wzmacniające dla chorych, dla mam karmiących. Wracają z powrotem jeszcze raz kiełki, kiełki tutaj soi albo jakiegoś innego grochu. No. Poprzetykane makaronem z czerwonego, z czerwonego ziemniaka. Dosyć ciekawa, interesująca projekcja i fuzja tego makaronu. Makaron bardzo lekki i w ogóle danie mało, że słone i ostre, to jeszcze lekko słodkawe. Ja myślę, że słodkości dodawały właśnie ten makaron z czerwonych ziemniaków. Tutaj szybko lukniemy na menu. Spis dań oczywiście, gołębie, gołębie na ostro, gulasz z gołębi, gołąb z wody, czyli ryba, gołąb z jakimiś tam warzywkami, zupa gołębiowa, gołębnica, gołąbnik, gołębiątko, tutaj jakieś kalafiory, wołowina z gołębiami albo gołębie w wołowinie, również gulasz gołębiano tofu, tofu tutaj widzicie dwukolorowe. E, takie ryby tutaj łapią, zaraz wam pokażę. A tutaj jest taki zwykły biały z ryżu makaron. E, to nawet nie wiem, co to jest, nie próbowaliśmy. Ryby, ryba, głowa ryby jest bardzo popularna w Chinach. Duże ryby tutaj skaczą, pływają. Wieprzowina, Oczywiście nie mogło, nie mogło się obyć bez wieprzowiny. No i gołębie. Gołębie gotowane, gołębie parzone w tłuszczu. Z tymi głowami to trochę odpychające. No ale jak się jest w Rzymie, to się mówi po rzymiańsku. Gołębie wędzone, gołębie gotowane, gołębie z wody, gołębie na wodzie. Tutaj gołąb rozrywany, takie samo mięso. Bardzo dobre, muszę przyznać. Nigdy nie, nie, nie doświadczałem w dorosłym życiu dużo tych gołębi. Po lewej właśnie ten e, bakłażan ubity z tymi, widzicie, to są takie białe, takie przezroczyste żółtka z tych tysiącletnich jajek. Powiem wam, że ceny były zadziwiająco, szokująco tanie e, i fantastyczne. Tu jakaś ryba gołębia, no i wracamy na stół. O, wpłynęły tutaj podroby z gołębia, czyli serca, wątróbki i żołądki. Bardzo <laughs> ostre. Przyznam, że nie zjadłem tego dużo, ale było to ogromnie ostre, plus jeszcze widzicie tutaj bardzo podsypane ziołami, wszelkiego rodzaju ziołami, chyba to jest anis, czy jak to się nazywa ta, ta gwiazda. Bardzo ostre, im bardziej w interior, tym więcej właśnie tego zioła, które jest w gruncie rzeczy podstawą kuchni interioru i muszę przyznać, że byłem lekko zszokowany ostrością tych potraw, bo ostrość potraw była niesamowita. Tutaj się trochę zagapiłem, bo zacząłem dubać w tym, w tym kociołku i napływały potrawy cały czas. Tutaj znowu wraca jeszcze raz gulasz i ten chleb. Chleb pieczony z kawałkami pieprzu, takie bagietki niby i tak dalej, coś takiego się mazia w tym sosie, się oblizuje. Dobrze, że byłem pierwszy, no bo później już zrobiła się kolejka do maziania z obgryzionymi. Tutaj znowu ciekawostka, gulasz z rozbitymi kawałkami racic wieprzowych, kawałkami makaronu grubego, ryżowego, no i kukurydzą. Również ostre, również w sosie, również słone. Także no, ten słone pić mi się chciało bardzo, więc mi przynieśli Coca-Colę. Prawie wypiłem pół butelki, żeby jakoś zniwelować to pieczenie w ustach, ale muszę przyznać, że byłem zadowolony z tego. Raz, że jak gdyby troszeczkę inne jedzenie, coś nowego. Przyznam, że żadnej z tych potraw, no poza, poza dynią, to nie spotkałem się w swoim życiu aż tak dużo. Natomiast no, pozostałe potrawy to były i lekką ciekawostką dla podniebienia. Przyznam, że ten, że ten bakłażan, mimo że nie wygląda apetycznie, smakował fantastycznie apetycznie. Tam na dnie widzieliście, no to były właśnie resztki tego wina, które były używane. Stół był kręcący i wszyscy kręcili, bo było trochę osób przy stole i wszyscy kręcili na prawo i na lewo, stąd też e, takie chaotyczne, ale pomyślałem, że się podzielę. E, raciczki wieprzowe są bardzo popularne w kuchni chińskiej. Są tłuste, zawierają dużo kolagenu, zdrowe, piękne na cerę. E, sycące również. E, najważniejsze, że kości. Kości, widzicie, po, po, połamane kości. Też kawałki łapek tego Gołębia widać, czyli szpony gołębia, czy jak to się tam nazywa. Widać w tym również to do dawało dużo do smaku i takiego, takiej gamy bulionowej, która była naprawdę bardzo przyjemna, jeszcze jak się maziało. Tutaj dostałem ciekawy bulion gołębi z kawałkami tofu, świeżego tofu, zielonej, zielonej tej kapusty bok choy oraz marchewki. Stąd też taki żółty kolor, bo tam było dużo marchewki. Nie, przepraszam, to jest serce z jajka. Myślałem, że to jest tofu, już zapomniałem, co ja tam jadłem przy tym stole. Żółtka zwykle omijam, a białko z chęcią zjadłem, gdyż białka są bardzo dobre i bardzo zdrowe. Co do, co do tego jeszcze ta zupa miała makaron, o dziwo makaron jajeczny, co było fantastyczną sprawą, gdyż no, zwykle tutaj nie robi się makaronów jajecznych, tylko się robi zwykłe makarony na zbożu, ale bez jajek. No i no, gama tych warzyw, no, gama tych warzyw, jakby, jakby, tu nie, jakby to nie powiedzieć, no fantastyczne były te warzywa, dużo warzyw, ostro i ogromnie ostro, bardzo ostro, aż szokująco ostro, ale nie było to tak ostro, że no, nie dało się jeść. Przeciwnie, ten, ta, ta ostrość powolutku, powolutku emanowała i powolutku się rozpływała na podniebieniu i powiem wam, że nie była zła. Stąd też bardzo byłem zadowolony, no poza tymi <laughs> ciekawymi gulaszami, sercami i żołądkami. Chociaż powiem, że lokalsi je tak dosyć szybko i gęsto, jak widzicie, tutaj wchłaniali. Sosy były bardzo dobre. Muszę przyznać, że sosy, czy to była wina, albo inaczej, zasługa bulionu z tego gołębia, czy to było coś innego, no trudno mi powiedzieć. Fantastycznie się to komponowało. Muszę przyznać, że była cudowna to feria smaków. Bulion w ogóle, bulion z wszelkiego rodzaju drobiu poprawia smak potraw. No tutaj ryba, tutaj ryba, właśnie lokalna ryba ze stawów, jakaś tam szczupakowata czy cokolwiek to to było. W środku oczywiście tofu, ale ciekawostka, tofu robione na sosie rybnym. Także to wszystko smakowało fajnie rybnie. Dużo, bardzo dużo czosnku, chociaż ryba nie była mulista, te dzwonka były mało kościste i przyznam, że dosyć, dosyć ciekawa taka prezentacja tej ryby, bardzo ładna i bardzo interesująca. Nie zdążyłem na dużo się nachapać tej ryby, bo oni wszyscy ją pochłonęli. A tutaj ciekawostka. Kawałki dużych na kobiercu z czosnku duszonego, kawałki tych dużych pieczarek. Nie, to nie duże pieczarki, to są takie duże, grube shiitake. Nawet nie wiem, czy to są shiitake. Takie mają grube pieńki, a małe kapelusze. Rozcięte w postaci kanapeczek, a w środku zostały wypchane mielonym mięsem z, z, z tego gołębia. Muszę przyznać, że to było, to było numer jeden wieczoru. No nie mogłem się najeść. Ja to sam w gruncie rzeczy wchłonąłem te, te, te wszystkie kawałeczki. Jak widzicie, w środku są właśnie nadziewane mięsem. No i czosnek był i duszony, i smażony. Plus oczywiście ugarniszowane pietruszką czy cilantro. Już nie pamiętam smaków dobrze, ale muszę przyznać, że to było fajne. I powiem wam, że w tym daniu sól idealnie się komponowała w potrawę. O dziwo. Także muszę, muszę przyznać, że tutaj akurat sól mi smakowała. Patrzcie, jakie zawiesiste te sosy. No niesamowite. Chyba, chyba w tej potrawie nie wsadzili głowy, chociaż kto wie, może tam gdzieś jest głowa. Jak się doszukacie, dajcie znać. Um, sosy były fantastyczne do maziania <clears throat> z tym chlebem. I e, takie bardzo ciekawe, bo e, zawiesiste, ale chyba to nie były mączne zawiesiste, tylko były prawdopodobnie, nie wiem, na, na, na mące kukurydzianej albo na mące ryżowej. Także ten sos nie był taki ciężki, nie był taki przytłaczający i taka, no po prostu się to jadło dobrze. Byłem lekko zdziwiony i, i zadowolony z tej gamy tych cudownych potraw. No, muszę przyznać, że bardzo dobre doświadczenie, doświadczenie jeśli chodzi o doznania smakowe i myślę, że to fantastycznie się komponowało. Tutaj to żółte frytki to nie są frytki, to są takie grube, tłuste, jak gdyby kawałki ryżowego ciasta ugotowanego i duszonego. Myślę, że tyle na tyle. Zagoniłem Was do lodówki. Mam na imię Jarek, a mieszkam w Chinach od jedenastu lat. Kolory, smaki. No nie ma siły. Coś niesamowitego. Pozdrawiam mocno, do usłyszenia. W interiorze Chin krótka przerwa na, żeby coś zjeść po wysiąściu z pociągu, a to nie są Chiny, które ja znam, to są Chiny, które widziałem w dwa tysiące trzecim roku. Takich Chin już nie ma. A będziemy się przebijali później na północ samochodami, bo tam pociągi nie odbijają. A tu to, co widzicie, to ja tego nie nazwę street food, ale to jest takie jakieś tutaj centrum wioski. Taksówki, ludzie przychodzą. Takie Chiny nieistniejące. Generalnie wygląda na to, że tu jest też jakiś amusement park. Ludność generalnie niższego wzrostu. Troszeczkę inaczej wyglądają. Po drugiej stronie parę hamburgerowni, szybkie snaki, szybkie hamburgery. Po drodze widzieliśmy parę miejsc takich wyglądających właśnie tak śmiesznie, dziwnie. Wiosna przyszła, królują ananasy.
Kręcę to, bo nie widziałem nigdy czegoś takiego na własne oczy. Śmierdzące tofu przed nami. Strasznie śmierdzi. Nie wiem, jak to ludzie mogą jeść. Zagryzki, przegryzki różnego rodzaju. Na grillu robione. Placki z jajkami. Dosyć ciekawie to wygląda. Interesująco, jak się patrzy na to. 还没有吃。中国的这个东西啊。
这里面是个景点，这里面是个景点。
景点啊，哦，OK。小孩的地方啊，sprzedają alkohol, sprzedają lody, lokalne samochody elektryczne. No całkiem fajnie. Muszę przyznać, że lekko zaszokowany jestem wyglądem tego. Takich Chin się już nie widzi. Ludzie się zatrzymują i e, po prostu kupują jedzenie, jadą dalej w trasę. To powiem wam, nie, nie znam nic stąd, co oni tutaj robią. Dużo tofu, dużo jakichś tam kiełbas. No nic, dołączę ten krótki klip do następnego filmu. Tyle na tyle.